Cześć!
Cześć.
Witamy Was w odcinku, w którym pokażemy Wam pomysły na prezenty od zajączka. To będą pomysły na prezent dla dzieci najmłodszych, czyli takich niemowlaków do mniej więcej pierwszego roku życia. Szczerze mówiąc, w naszym domu do tej pory nie mieliśmy tradycji dawania dzieciom tych prezentów od zajączka. No, jakby nie pochodzimy z takich regionów polskich, w których ta tradycja istnieje, ale w tym roku te święta są wyjątkowe. Nie spędzamy ich razem z naszą dalszą troszkę rodziną, tylko w tym naprawdę najbliższym gronie. Nie zobaczymy się z dziadkami, nie pojedziemy ani do moich rodziców, ani do rodziców Michała. I pomyślałam sobie, że może te święta nie były takie, wiecie, no jednak smutne, to uatrakcyjnimy je tym poszukiwaniem prezentów, które ukryje nam gdzieś w domu czy w ogródku zajączek. Po pierwsze będzie to duża frajda dla dzieci, a po drugie no, będzie to zawsze jakaś dodatkowa atrakcja bez wychodzenia z domu. I kiedy szukałam prezentów dla moich dzieci, to stwierdziłam, że w takim razie znajdę od razu pomysły na prezent dla dzieci z różnych grup wiekowych. Teraz zaczynamy od prezentów dla niemowlaków najmłodszych. Każdy z tych prezentów to są raczej takie, wiecie, prezenty nie za drogie, nie są takie super drobiazgi, ale takie prezenty do mniej więcej, no maksymalnie 100 zł, ale większość z nich to jest około 50-70 zł, czyli żadne duże rzeczy, raczej prezenty mniejsze, ale naprawdę bardzo fajne. I zaczynamy od prezentów dla takich najmłodszych dzieci. W zasadzie to jest prezent dla noworodków. Pokaż, Helenko. To jest lisek Whisper z zawieszką. Tą zawieszkę można sobie przyczepić do wózka albo do łóżeczka. I w środku w lisku ukryty jest mechanizm szumiący, który trzeba wcisnąć. O, i po wciśnięciu szumi. Ten lisek szumi różowym szumem przez maksymalnie 40 minut. Po 40 minutach się wyłącza sam, ale można wyłączyć go wcześniej. I ten szum uspokaja dzieci, pozwala im zasnąć, jeżeli mają problemy z zasypianiem. No i genialnie wycisza w ogóle odgłosy takie, wiecie, z trochę dalszych okolic, czyli na przykład odgłosy krzyczącego rodzeństwa. U nas szumiący miś sprawdził się naprawdę super, kiedy Helenka była mała. Jeszcze nie było takich wtedy małych, przenośnych zwierzątek szumiących, więc polecam, naprawdę bardzo fajna rzecz polskiej marki, więc przy okazji wspieramy polskie biznesy. Drugi super pomysł na zabawkę dla niemowlaka to jest obal marki Skip Hop, to też jest lisek. Ja lubię liski. Helenko, ty lubisz liski?
Też lubisz liski. I to jest taka super zabawka i dzieciaki naprawdę uwielbiają to i to jest chyba jedna z fajniejszych zabawek, którą warto kupić takiemu niemowlakowi od mniej więcej trzeciego miesiąca życia. To jest mięciutkie, to jest miękki silikon. Tutaj można sobie, wiecie, chwytać paluszkami. To jest twarde, w środku jest grzechotka, tutaj są kuleczki. Te kuleczki można sobie próbować wkładać do buzi. Uszka, to są uszy, tak?
Tak.
Uszy liska też mogą pomóc ząbkującemu dziecku. Naprawdę bardzo fajna zabawka, też nie jest droga. Podoba Ci się?
Tak.
No, podoba się. Heli nawet się podoba, więc super fajna. Grzechocze. Kolejny pomysł na prezent dla niemowlaka to jest gryzak marki Bitoys i ten gryzaczek piszczy. Mogę go na chwilę? Pokażemy go. Jeżeli macie zwierzęta, które, wiecie, źle reagują na takie piszczące zabawki, to to nie jest dobry pomysł na prezent dla Waszego dziecka, ale jeżeli nie macie, to jest ok. One są wykonane z naturalnego kauczuku, są takie mięciutkie bardzo i bardzo przyjemne w dotyku, w bardzo ładnych kolorach.
I mi się podoba.
I Tobie, i Heli się podoba, można to sobie gryźć, można to sobie wkładać do buzi, można to wciskać. Bardzo fajny pomysł na prezent.
I można to sobie wlać do wody i
No właśnie, do wody, bo bardzo dobrze, Helenko, że o tym wspominasz, bo do wody tego nie należy brać, bo to jest dziurka, więc jeżeli tam się do środka dostanie woda, no to w środku może pojawić się pleśń, więc tego nie bierzemy do wody, ok? No. Kolejny pomysł na prezent dla niemowlaka to też jest produkt polskiej marki Lula Love. To jest auto. I to jest w zasadzie tak naprawdę zabawka przeznaczona dla dzieci powyżej pierwszego roku życia, ale moje doświadczenie mówi, że takie 10-miesięczne, czyli takie starsze niemowlaki naprawdę będą zachwycone takim pierwszym autkiem. Ono samo jeździ, występuje w ogóle w trzech kształtach. To jest koło, jest jeszcze kwadrat i trójkąt. Łatwo można to chwycić.
podoba mi się.
Jest wykonane w Polsce, wykonane jest ręcznie przez stolarza z drewna bukowego. I ostatni pomysł na prezenty dla niemowlaka to jest to. To się nazywa Lala Boom, polskiej marki Trefl Baby. I to są takie kulko-klocki sensoryczne.
Tak, i można tak rozszczepiać, a potem do tego zielonego można sobie przyklęcać.
Dobra, to zobaczymy może, jak to wygląda w środku, co?
Tak?
Okej.
Tylko musimy te zabawki.
Przesunąć, dobra, przesuwamy tę zabawkę.
Mama, nie wiem.
A! Schowasz się na dół już. Dobra, ja wyciągam.
Okej, to mamy, tak?
Tak.
Poczekaj, zobaczymy.
I można sobie tak rozkręcać
I skręcać, tak.
i
Te kulkoklocki, one są złożone z dwóch części i jakby dla tych najmłodszych dzieci, bo to jest zabawka dla dzieci od 10 roku, 10 miesiąca życia, więc te najmłodsze dzieci raczej nie będą jeszcze potrafiły tego skręcić i rozkręcić, ale dla nich jest ta opcja, w której po prostu sobie te kulki ze sobą szczepiają, rozszczepiają, tak?
można rozkręcać ją.
Starsze dzieci, jak już trochę będą mieć większą sprawność, mogą sobie właśnie te klocuszki skręcać i rozkręcać. Można je łączyć z różnymi klockami, tak? Czyli rozkręcamy ten.
I można...
Można sobie dokładnie dokręcać takie, to chyba się nie da, tak, to się nie da, listki, a mogę o tak? I teraz można w ogóle budować z nich, tak?
A gdzie jest drugi?
Tu jest drugi, tu jest drugi.
Gdzie jest drugi?
Zobacz, i ja mogę sobie budować.
Ale mama, wiesz, co można z tymi drugimi zrobić?
Co można zrobić z tymi drugimi?
Pokazać ci?
Zobacz, jakiego ja kwiata zbudowałam. Widzisz?
Pokazać ci.
Pokaż mi. O, dobra. To będziesz rozkręcać.
I też można je
Tak skręcić. I wtedy w klocku jest listek, tak? W środku, tak?
tak.
I jeszcze są takie igiełki, dwie igiełki ze sznurkiem.
Mama, ja próbowałam je i nie dało mi się.
Nie dało Ci się, no bo to się ciężko czasami robi. To jest chyba akurat najsłabszy element tej zabawki, ale da się, bo sprawdzałam wcześniej. Może to jest akurat za dużo. Da się to nawlekać. O, widzisz? Tak, i można sobie te kuleczki nawlekać. Ta igła jest bezpieczna.
Tak.
Sznurek też jest krótki, więc nie ma ryzyka, że sobie dziecko to owinie dookoła szyi.
I jak ktoś już ma na sznurku, to może sobie tak robić.
Może sobie kręcić. Słuchajcie, wariantów zabawy z tymi klockami Lalaboom jest bardzo dużo. Na pewno jest to zabawka, którą można się bawić długo. Czyli jeżeli sprezentujemy ją takiemu 10-miesięcznemu niemowlakowi, to spokojnie do drugiego roku życia będzie miał pomysły na to, co z tymi klockami można zrobić.
I to się łatwo można odkręcać.
Dokładnie, łatwo. No dla 10-miesięczniaka nie jest to łatwe, ale dla starszych dzieci jest to już łatwe.
Tak, a jak niemowlaczki nie umią tego rozkręcić, to mogą zawsze poprosić mamę.
No, dokładnie.
To już wszystkie nasze propozycje, jeżeli chodzi o prezenty dla niemowlaków. Jeżeli poszukujecie pomysłów na prezenty dla starszych dzieci, to zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów. Wszystkie zabawki, które pokazujemy Wam w tym odcinku, dostępne są na Allegro, a linki do nich możecie znaleźć na dole w opisie filmu. Każdy z tych produktów możecie też zamówić z darmową dostawą do paczkomatów. Zachęcam do tego, żeby uruchomić darmowy miesiąc Allegro Smart, który można uruchomić do 18 kwietnia, bo Allegro Smart oznacza po pierwsze, że zamówienia powyżej 40 zł dostarczone są za darmo do paczkomatu, a zamówienia powyżej 100 zł mogą zostać dostarczone za darmo kurierem do Waszego domu.